Alleluja, słonko świeci.
Podziwiamy Cię za Twoje poświęcenie i za założenie Zgromadzenia Salezjańskiego. Czuj się w naszej parafii jak u siebie w domu.
Księże proboszczu, jak parafia świętej Faustyny w Koninie przygotowywała się do przyjęcia relikwii świętego Jana Bosko?
Parafia nasza z wielką radością przygotowywała się do tej uroczystości. W zasadzie takie już bezpośrednie przygotowania to były od rorat, kiedy mieliśmy codziennie kazania na temat księdza Bosko. Już później krążyły figurki w każdą niedzielę do dzieci, trzy figurki księdza Bosko i całe rodziny miały się modlić w intencji właśnie tych peregrynacji. Później oczywiście nowenna, kazania, które były wcześniej, między innymi ośrodek misyjny z Warszawy, przyjechali tutaj księża, przyjechał również misjonarz z Kongo i dzięki temu jakoś tak rzeczywiście parafia no, była przygotowana na, na tę peregrynację, a natomiast młodzież w tym czasie robiła chociażby sznurki z bibułkami i, i dekorowała trasę właśnie drogi światła z Gimnazjum Salezjańskiego do tutaj kościoła. Także w ten sposób bezpośrednio włącz-, można było włączyć młodzież z gimnazjum i z podstawówki.